W ramach tworzonego koncernu multienergetycznego LOTOS rozwija się i planuje inwestycje związane z czterema centrami kompetencyjnymi. Równolegle spółka modernizuje zakład produkcyjny w Gdańsku, który będzie funkcjonował jako rafineria procesingowa oraz inwestuje kapitałowo w przyszłość polskiej petrochemii. LOTOS chce wykorzystać swój potencjał i doświadczenie w dziedzinie wytwarzania wodoru, a także promować to zeroemisyjne paliwo przyszłości. W ramach projektu Green H2 spółka chce zbudować wielkoskalową instalację do produkcji zielonego wodoru. Koncern realizuje także projekt Pure H2, w ramach którego powstaną instalacja do oczyszczania i dystrybucji wodoru oraz dwie stacje tankowania tego paliwa w Gdańsku i w Warszawie. W obszarze logistyki kolejowej LOTOS realizuje projekt zakupu nowoczesnego taboru intermodalnego. LOTOS zamierza aktywnie uczestniczyć w transformacji energetycznej jako narodowy operator przy stawianiu, uruchamianiu i serwisowaniu morskich farm wiatrowych na Bałtyku. Kolejne centrum kompetencyjne będzie dotyczyło produkcji olejów bazowych drugiej i trzeciej grupy. Celem budowy hydrokrakingowego bloku olejowego jest dalsza poprawa ekonomiki przerobu ropy naftowej. Równolegle spółka modernizuje zakład produkcyjny w Gdańsku, który będzie funkcjonował jako rafineria procesingowa oraz inwestuje kapitałowo w przyszłość polskiej petrochemii. W 2021 roku spółka zakończyła budowę węzła odzysku wodoru, którego celem jest zwiększanie efektywności przerobu ropy oraz ograniczenie negatywnego oddziaływania na środowisko. W połowie 2021 roku LOTOS sfinalizował także budowę czwartego kolejowego nalewaka bramowego. Pozwoli to zmniejszyć deficyt oleju napędowego na krajowym rynku, zastępując paliwo importowane produktem z polskiej rafinerii. LOTOS przygotowuje się również do budowy morskiego terminala przeładunkowego na Martwej Wiśle, na nabrzeżu usytuowanym w sąsiedztwie zakładu w Gdańsku. Grupa LOTOS zaangażowała się też kapitałowo w projekt Polimery Police, strategiczne przedsięwzięcie Grupy Azoty. Powstający kompleks petrochemiczny to kluczowa inwestycja dla całej polskiej branży chemicznej.